Kebab turecki, słucham.
Halo, dzień dobry. Ja dodzwoniłam się do kebaba tureckiego.
Dzień dobry. Tak. Tak, tylko że pani jest w Warszawie.
Nie, ja dzwonię z firmowego telefonu syna.
Jeszcze raz?
Ja dzwonię z firmowego telefonu syna. Ja jestem w Lublinie. Panie, co pan mi podgaduje?
Tak, słucham panią.
Ja bym chciała zamówić dwa kepsy.
Tak?
Proszę pana, powie mi pan, co wy macie w ofercie, bo ja pierwszy raz zamawiam kebab.
Tak, tylko że będzie z odbiorem własnym.
Dobrze, to wtedy syn podjedzie. W takim razie. Powie mi pan, co to jest kapsalon?
Kapsalon to jest w metalowym pudełeczku frytki, mięso i ser topiony.
Ser topiony w takim czymś?
Tak.
Panie, ja się kurwa posram po tym. Wezmę może... No i rozłączają mnie wszyscy, kurwa. Ja już chyba nie umiem robić telefonów.
Słucham u Mustafy?
Halo, dzień dobry, ja dodzwoniłam się do kebabowni.
Nie, to nie jest kebabownia.
A co wy macie w ofercie dobrego?
Jest. Co mamy w ofercie? Zależy dla kogo.
No, do jedzonka, ja głodna.
Pani głodna do jedzonka, co mamy. A skąd pani dzwoni? Z jakiego miasta?
Z Lublina.
Z Lublina pani dzwoni.
Tak, ja dzwonię z firmowego telefonu syna. Dlatego panu pokazuję pewnie Warszawa.
Może pani powtórzyć?
Mówię, że dzwonię z firmowego syna telefonu.
A do czego syna firmowego telefonu?
Dlatego... Bo mi kurwa szkoda pieniędzy z konta. To dzwonię z jego.
I pani dzwoni z firmowego telefonu syna i pani chce kebaba zamówić, a pani szkoda pieniędzy?
No ta, a po co ja mam ładować dupę dla kurwa play, jak mogę sobie za to zjeść pysznego kebaba?
A na fakturę czy na paragon?
Nie, no panie, nie żartujmy, no. Ja chcę sobie zjeść kepsa. Proszę pana. Czy wy przyjmiecie ode mnie zamówienie, czy nie?
No to zależy, czy na fakturę, czy na paragon.
Na dupę, kurwa. Na nic, po prostu chcę przyjechać po kebaba.
No, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Powie mi pan, wy macie baraninę?
Mamy z barana, z kurczaka, z psa i z lamy.
Ja bym chciała z baraniną kebaba, z sosem czosnkowym i żeby były własnej roboty i ja bym poprosiła jeszcze, żeby było mięsko, frytki i bez żadnych surówek, bez takich kurwa jakiejś trawy, bez niczego.
Własnej roboty. Tak? A, dobra. A jaka ulica?
Karlin 6B przez 4.
Jeszcze raz, jak?
Proszę pana, bo ja nie wiem, czy my żartujemy, czy nie. Ja mam normalnie... Ale czemu pan tak kurwa dmucha do słuchawki?
Dmucham do słuchawki, a dmucham w słuchawkę, a nie do słuchawki. Ja dmucham słuchawkę.
Ale... A to wie pan, to czy pan wkłada do, czy pan wkłada wy, to nie ma żadnej różnicy. I tak samo jest kurwa z dmuchaniem.
No nie, nie ma różnicy. No, ja dmucham słuchawkę, nie w słuchawkę. Tak jak dmuchać w kobietę albo kobietę, to jest różnica.
Pan mu... No nie, no pan mówi masło maślane, kurwa.
Nie. Nie no gdzie? Albo można podejść do kobiety i dmuchnąć jej w twarz, albo ją dmuchnąć, to są dwie różne rzeczy.
No nie, no nie, no bo jeżeli idzie pan dmuchnąć kobietę albo dmuchnąć w kobietę, no to jest to to samo.
No nie, to jest zupełnie co innego.
Ale pan jest kurwa zboczony.
Ja?
No nie, ja.
Trochę tak. Pani trochę tak.
To może ja dam panu syna.
Może być i syn. Też taki zboczony jak pani?
Halo? Halo?
Halo, halo.
Dostaniemy kebaba?
Słucham?
Dostaniemy kebaba?
No, coś tam z kebabem miało być.
My chcemy kebab.
Zamawiany czy coś?
Kebab chcemy.
Jaki? Tak?
A czemu pan dmucha?
Bo pani mówiła przed chwilą, że chce z psiny, ale psiny zostało tak na półtorej kebaba.
A czemu pan dmucha?
Nie słyszę, co pan mówi, proszę.
Bo pan kurwa dmucha.
No dmucham, słuchawkę dmucham.
Ale dlaczego pan dmucha? Robi pan na złość?
Słuchawka nie sprzeciwiała się, więc dmucham. Było za obopólną zgodą.
Ja też tak lubię podmuchać.
A to proszę dmuchać, nie wiem. A to pan czy to babcia tak dmucha?
Babcia.
Babcia tak dmucha? Kurczę.
Babcia. Babcia czasami jak dmuchnie, może zamienimy ten sos z czosnkowego na ketchup.
No kurde, no to, a ten świeżo natrzepany biały sos, to co mam z nim zrobić?
Bo jak po tym czosnkowym chuchnie,
Zaraz zapytam, czy jakaś koleżanka tutaj w pracy może czerwony wyprodukować. Nie wiem, czy to... Nie wiem, czy ten ketchup da radę.
Halo? Halo?
Słucham panią.
Niech pani nie słucha tego durnia, kurwa. Ma być czosnkowy.
Czosnkowy?
No.
Z prawego na bijądrze czy z lewego?
Dobra, ja nie chcę tego kebaba. Do widzenia. Chuj. Nikt cię kurwa z głodu jeszcze nie zesrał. Do widzenia.
I nikt z głodu nie umarł nawet.
No.
Dobra, styka. Mówię, nie będę już tam pajacował dalej, bo to już nie było chyba śmieszne. <laughs>